Cześć! Dzisiaj przed nami Toyota RAV4 w wersji plug-in. Model łączy w sobie najnowszą technologię hybrydową z możliwością doładowania akumulatora z zewnętrznego źródła energii. Pojemna, litowo-jonowa bateria zapewnia najlepszy w klasie zasięg i natychmiastowe przyspieszenie. Plug-in jest jeszcze wydajniejszym wariantem pełnej hybrydy, posiada większy zasięg bezemisyjnej jazdy na samym silniku elektrycznym. Dzięki temu codzienne dojazdy do pracy czy dalsze podróże staną się czystą przyjemnością. Mocna, dynamiczna i łatwa w prowadzeniu Toyota RAV4 Plug-in oferuje doskonałe osiągi. Wyposażona jest w silnik 2,5-litrowy o mocy 306 koni mechanicznych, inteligentny napęd na wszystkie koła, który zapewnia doskonałą trakcję i pozwala przyspieszyć od 0 do 100 km w jedyne 6 sekund. Elegancka i przestronna kabina Toyota RAV4 Plug-in stanowi doskonałe otoczenie, by cieszyć się ciszą i komfortem w czasie jazdy. Przemyślane wyposażenie i nowoczesne technologie pozwalają cieszyć się każdą chwilą spędzoną we wnętrzu tego auta. Toyota RAV4 w wersji plug-in może pokonać nawet 75 km, nie zużywając przy tym ani jednej kropli paliwa. Auto czeka na Ciebie w naszym salonie. Przyjedź, przekonaj się sam.